W swoim wizyjnym dziele Scivias, dobrze, że krytyczne wydanie tego dzieła ukazało się w wydawnictwie benedyktyńskim Tyniec, Hildegarda z Bingen ekspresywnie ilustruje działanie Antychrysta przed pojawieniem się Chrystusa. Kościół zostanie bezlitośnie zraniony przez Antychrysta w najczulsze miejsce, co zostało nie tylko zapisane, ale nawet zilustrowane w jej dziele. Prawdopodobnie sama Hildegarda ozdobiła niezwykłymi ilustracjami swój rękopis z Rupertsbergu. Jedna z ilustracji przedstawia oblubienicę Chrystusa, Kościół, który w różnych częściach ciała przedstawia jakby inną epokę swojej historii. Niestety pojawia się tam też twarz Antychrysta, a właściwie nie twarz, tylko ohydny pysk, monstrualne oblicze. Hildegarda narysowała ten pysk w najintymniejszym miejscu oblubienicy, ciała Kościoła, obnażonego i zranionego w miejscu łona. Wstrząsający rysunek. I umiejscowienie go przywodzi na myśl nie tylko to, co głosi James Martin, którego się promuje w katolickich księgarniach, zachwalający uroki homoseksualnego wyżycia się, ale także w wyznaniach choćby pastorki luterańskiej Nadii Bolz-Weber, która zachwala z kolei kontemplację pornografii o seksualnej reformacji w swojej książce o bezwstydzie. Hildegarda zaczęła mieć wizję już w wieku trzech lat, ale o czasach ostatecznych otrzymała obrazy w wieku czterdziestu dwóch lat i siedmiu miesięcy, jak sama pisze. Wtedy została jakby zdobyta przez duchowy ogień z nieba, który jej wszystko rozświetlił. Spisała swoje wizje i otoczyła ilustracjami jako ostrzeżenie dla tych, którzy dopiero za kilkaset lat będą wypróbowani, wystawieni na test ostateczny. Pojęła ona wszystkie zakamarki i tajniki Biblii w jednej chwili, by potem przez wiele lat je rozpakowywać, spisywać. Nie spłonęła od ognia Ducha Świętego, ale dostała wyjaśnienie. Nieprzypadkowo dokładnie mówi, w jakim etapie jej życia ujawniło się to, co jest sekretem przekazanym przez Ducha Świętego. Ta tajemnica jej została ukazana. Miała wtedy czterdzieści dwa lata. A jest to liczba pokoleń w rodowodzie Jezusa spisanym przez Mateusza. Rodowód liczy czterdzieści dwa pokolenia i to symbolizuje zarówno dojrzewanie całej wierzącej populacji do upodobnienia się do Jezusa, jak i każdego człowieka, mnie, ciebie. Dopiero gdy każdy wierzący przejdzie przez wszystkie te kolejne etapy i upodobni się ostatecznie do Chrystusa, dojrzeje do pochwycenia go do życia wiecznego. Taki sens bynajmniej narzuca się z tej informacji, którą zapisała Hildegarda.
Ktoś mógłby zarzucić jej, że takie manipulowanie przy liczbach jest podejrzane, ale ona jest wiarygodna, skoro dokładnie też przewidziała dzień swojej śmierci, siedemnastego września tysiąc sto siedemdziesiątego dziewiątego roku. Olśnienia zachowane w Scivias Hildegardy, czyli w tym rękopisie z Rupertsbergu, zostały naszkicowane i namalowane przez nią lub pod jej okiem. I tam czytamy w tym dziele <laughs> zapis, który dotyczy, jak myślę, naszych czasów. I znów zobaczyłam postać kobiety, którą wcześniej widziałam przed ołtarzem, która stoi przed oczami Boga. Ale teraz widziałam ją od pasa w dół, a od jej pasa do miejsca oznaczającego kobietę miała różne łuskowate skazy, a w tym ostatnim miejscu była czarna i monstrualna głowa. Oblubienica, Kościół, która już pojawiała się we wcześniejszej wizji, ale tylko od pasa w górę, teraz jest ukazana w całości, ciało jest kompletne, co też symbolizuje czasy pełni Kościoła. Ostateczny czas sama Hildegarda opisuje w trzynastym rozdziale. Kościół, gdy osiągnie pełnię swej liczby, dojdzie do kresu ewangelizowania, zakończy swoją misję. Być może nawet usłyszymy od jakiegoś papieża wtedy, że misje są absurdalne. Neofityzm jest zabroniony i już nie można nikogo nawracać. Hildegarda perswaduje, że poszczególne części ciała oblubienicy, od głowy poczynając aż po stopy, są, podobnie jak we śnie Nabuchodonozora, wyjaśnionym przez Daniela, chronologicznym następstwem zdarzeń osiągających swój kres w pokonaniu Antychrysta. Antychryst już nie będzie mógł się ukryć. Zamanifestuje się, robiąc wrażenie zwycięstwa, gdy w istocie będzie to czas jego zdemaskowania i unicestwienia. Na jej ilustracji zyskuje on symbol, jak wcześniej powiedziałem, potwornej twarzy, a Hildegarda objaśnia, iż właśnie w tym miejscu, w miejscu bioder i poniżej, w samym przyrodzeniu, Kościół otrzyma najgorsze ciosy, dlatego na rysunku namalowane są te skazy, jakby szramy, rany. I w tym rozdziale trzynastym mistyczka z Bingen tłumaczy, iż syn zatracenia, Ben Haabadon, będzie próbował z Kościołem uczynić to samo, co szatan uczynił z Ewą. Skusić do buntu przeciw Bogu i uwieść rozkoszą. Dlatego będzie Kościół próbowany rozpustą, cudzołóstwem, perwersją, grzechami gwałtu, nawet morderstw. A jakie morderstwo kojarzy się z biodrami? Z łonem. Jedno przede wszystkim morderstwo. Jedno morderstwo może dotyczyć łona kobiety, aborcja.
Umieszczenie tej potwornej głowy między udami oblubienicy spowodowało i ciągle powoduje wiele kontrowersji, zarzutów, fascynacji, trwogi, poszukiwań potwierdzenia w faktach. Dzieło Scivias Hildegardy jest jednak o wiele bardziej inteligentne niż najinteligentniejsi interpretatorzy. Uda oblubienicy pokryte są, jak powiedziałem, skaleczeniami, a jej kolana aż do kostek we krwi. Prześladowanie chrześcijan przez Antychrysta będzie początkowo mniej surowe, a potem coraz bardziej zabójcze. Na szczęście, odwrotnie niż we śnie Nabuchodonozora, stopy okażą się najsilniejszą częścią oblubienicą. To, na czym Kościół stoi. Najniższe warstwy Kościoła. Świeccy? Zwykli kapłani? Oczyszczone stopy symbolizują ostateczne zwycięstwo Kościoła nad Antychrystem. Stopy niezwyciężone, stopy, którym Bóg przysiągł, że zdepczą węża. Stopy bez sandałów Mojżesza, stojącego pod krzewem gorejącym. Stopy Chrystusa, obmyte i namaszczone przez kobietę nawróconą. Stopy wybielone we krwi. Antychryst, według Hildegardy, ma być synem Kościoła, ale też i jego uwodzicielem. Tak jak mówił Jan w swoim pierwszym liście w drugim rozdziale, wyszli oni z nas, lecz nie byli z nas, bo gdyby byli naszego ducha, pozostaliby z nami. A to stało się po to, aby wyszło na jaw, że nie wszyscy są naszego ducha i tak widzę to w naszej epoce. Niech wszystko wyjdzie na jaw. Szatan zwiódł Ewę, a Antychryst chce uwieść Kościół. Synowie zatracenia już starają się uwieść dziewiczy Kościół, by ją zohydzić. O jak bardzo Antychryst kusi i oskarża. Widzimy z jednej strony ludzi, którzy rzucają oskarżenia o pedofilię kapłanów. Z drugiej strony ci sami ludzie narzekają, narzucają seks edukację przedszkolaków, która nie jest niczym innym jak tresowaniem dzieci do zachowań pożądanych przez pedofilów. Zwołuje się synod, synod, by użalać się nad ofiarami pedofilii i ukrywa się homoseksualnych kapłanów i biskupów. W imieniu Kościoła, dziewiczej matki, pozwala się na komunię ludziom żyjącym w cudzołóstwie albo dopuszcza się heretyków do komunii. To jest zmieszanie ostateczne. Nie smućmy się jednak. Każdy przejdzie przez próbę, a tylko ci, którzy będą strzec nakazu o wytrwałości, strzec swojej jedności z Biblią, z tradycją, strzec swego sumienia i wyznawiać winy, przyjmując komunię, strzec bliskości z Matką Jezusa, nie zostaną poddani zwodzeniu szatana, które dotknie całą ziemię. Gdy wszyscy inni zostaną poddani już próbie i każdy się określi, ujawni się Chrystus, oblubieniec, i uwolni swoją oblubienicę i na zawsze połączy się z nią.